Zginęli w maszynie mielącej mięso. Jest decyzja sądu, zginęli w maszynie mielącej mięsne resztki. Sąd umorzył sprawę. Trzej pracownicy zakładu przetwarzającego uboczne produkty mięsne w Długim Borku pod Szczytnem zginęli w maszynie mielącej mięsne resztki, zatruli się siarkowodorem. Sąd umorzył sprawę, bo w wyniku mediacji wdowy po zmarłych otrzymały zadośćuczynienie. Do tragicznego wypadku w zakładzie zajmującym się przetwarzaniem produktów ubocznych pochodzenia zwierzęcego w Długim Borku pod Szczytnem doszło dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku. Według ustaleń prokuratora zatrudniony na stanowisku brygadzisty Mirosław W. Nie mając odpowiedniego przeszkolenia oraz wobec braku w zakładzie procedury pobierania próbek surowca ze zbiorników, miał polecić jednemu z pracowników pobranie takiej próbki. Pracownik, wykonując tę czynność, nie posiadał na sobie żadnych odpowiednich środków ochrony indywidualnej i zaraz po zejściu do zbiornika stracił przytomność. Mirosław W. Miał nadto akceptować i nie przerwać zejścia do wnętrza zbiornika dwóch kolejnych mężczyzn, innych pracowników, którzy podjęli próbę wydostania ze zbiornika pokrzywdzonego. W rezultacie w zdarzeniu tym zginęły trzy osoby, poinformował rzecznik prasowy Sądu Okręgowego w Olsztynie sędzia Olgierd Dąbrowski-Żegalski. Dodał, że śledztwo wykazało, że przyczyną nagłej i gwałtownej śmierci trojga pracowników było ostre zatrucie siarkowodorem, którego stężenie wewnątrz zbiornika przekraczało dopuszczalne normy. Prokuratura oskarżyła brygadzistę. Śledztwo w tej sprawie trwało do wiosny dwa tysiące dwudziestego roku. W jego efekcie prokuratura oskarżyła brygadzistę Mirosław W. o nieumyślne spowodowanie śmierci trzech osób. Dyrektor zakładu Dariusz Sześć oraz zatrudniony w tym zakładzie na stanowisku specjalisty B H P Radosław G. Zostali oskarżeni o niedopełnienie obowiązków dotyczących zapewniania bezpieczeństwa i higieny pracy zatrudnionych w zakładzie pracowników. Oskarżeni odpowiadali przed sądem z wolnej stopy. W styczniu na wniosek obrońców trzech oskarżonych, przy braku sprzeciwu oskarżycieli posiłkowych, ich pełnomocnika i prokuratora, sprawa została skierowana do mediacji, powiedział sędzia Dąbrowski-Żegalski i dodał, że w wyniku mediacji zawarto ugody. Na podstawie ugód brygadzista Mirosław W. ma zapłacić każdej z wdów po jeden tysiąc złotych. Dyrektor Dariusz Sześć ma każdej zapłacić po czterdzieści cztery tysiące złotych, a specjalista od B H P ma wypłacić wdowom po pięćset złotych. Wyrok nie jest prawomocny. Sąd Rejonowy w Szczytnie wydał wyrok warunkowo umarzający postępowanie wobec trzech oskarżonych, obciążając ich poniesionymi przez oskarżycielki posiłkowe wydatkami oraz kosztami sądowymi, podał rzecznik Sądu Okręgowego i dodał, że sąd wydał takie orzeczenie, ponieważ uznał, że w tej sprawie zostały spełnione przesłanki pozwalające warunkowo umorzyć sprawę.
Sąd miał na uwadze również ustalenia ugód zawartych w tej sprawie w postępowaniu mediacyjnym, podkreślił sędzia Dąbrowski-Żegalski.